Być częścią tego zespołu.
Adam Zaborowski zostaje w zespole, cieszymy się, to jest nasza ostoja, nasz lider i to jest także trener zespołu, więc cieszymy się z tego, że taka osoba zostaje i to jest kolejny etap procesu budowania naszego zespołu i tej stabilizacji, której potrzebujemy.
Jestem naprawdę szczęśliwy, że mogę być częścią tego projektu i cieszy mnie to, że po prostu kolejny raz drużyna i sztab jakby tutaj dają mi zaufanie i no, naprawdę jestem z tego powodu naprawdę dumny.
Adam Zaborowski podpisał półroczną umowę jako trener, a także półtoraroczną jako zawodnik. Myślę, że ta współpraca będzie dłużej trwała, ale jest to takie zabezpieczenie, daliśmy sobie czas do końca sezonu i po sezonie podejmiemy decyzję, czy chcemy tę współpracę kontynuować, ale na ten moment nie mogę narzekać na tą współpracę, jesteśmy ze sobą od początku, więc Adam Zaborowski to Clickbajt, a Clickbajt to Adam Zaborowski, więc myślę, że ta historia będzie miała swój ciąg dalszy.
Jestem w klubie od początku i bardzo się cieszę, że mogę być częścią tego zespołu od właśnie tych podstaw, od fundamentów i no, po prostu, że to jest kolejny krok jakiś w tym kierunku, żeby nie robić tylko jednej rzeczy na tych studiach, tylko żeby właśnie tworzyć taką fajną wspólnotę, którą razem możemy się jakoś utożsamiać.
Przed Adamem Zaborowskim są jasne cele. Adam Zaborowski ma poprowadzić drużynę do większej liczby zwycięstw. Mamy się piąć w tej tabeli. Adam Zaborowski ma także zapisane w kontrakcie, żeby zadbać o naszą klubową młodzież. Chcemy, żeby nasi adepci dostawali szansę w pierwszym zespole i liczymy, że przy takim fachowcu, jakim jest trener Zaborowski, nasza młodzież będzie tylko rosła i będą stanowili o sile tego zespołu.
Cele na pewno są wysokie, znacznie wyższe niż były na początku poprzedniej mojej kadencji, bo teraz to już jest, no nie ma żartów, tak, żarty się skończyły, to już jest teraz poważny sezon. Mamy nadzieję, że uda nam się oczywiście zdobyć tutaj mistrzostwo, ale na ten moment jest to trochę trudne, wydaje się to lekko abstrakcyjne. Zmierzamy do tego, żeby na koniec sezonu znaleźć się w tej czołowej chociażby szóstce ligi. No a co będzie po sezonie, no to zobaczymy. Mam nadzieję, że jakieś kwalifikacje, eliminacje do europejskich pucharów to jest oczywiście nasz cel na przyszłość i mam nadzieję, że do tego będziemy dążyć.